Ekelex dobre szoty robi.
Maruś, i które na czasie?
Na ósme.
Nadal ósme?
Te, na łapkę w dół.
Dlaczego dałeś łapkę w dół?
No bo jest ósma. No wydymali mnie na kasę, miało być pierwsze.
No ale co z tego, że jest ósme? No ale to... No bez przesady, no Marek, zobacz, jakie są statystyki. Przyjdziesz mi statystyki. Mam 110 tysięcy łapek do góry i tylko 3,5 tysiąca na nie.
Ale co, moja wina?
No to dlaczego dałeś mi łapkę w dół?
Mam jeszcze jedno konto na YouTube. Znaczy mam jeszcze kilka.
I co, i zdasz mi za każdego łapkę w dół?
Czekaj, gdzie jest kanał Kruszwil? Tu jest Kruszwil.
No bez jaj, że dasz z każdego łapkę w dół.
Łapka w dół.
A dlaczego mi dajesz łapki w dół?
A czemu nie?
No tak się nie robi, Marek.
Wyrażam swoją opinię.
No ale to z jednego konta możesz wyrazić swoją opinię. Ja rozumiem, że wyrażasz swoją opinię, ale to z jednego konta.
Było zapłacone za pierwsze miejsce, tak?
Kto zapłacił za pierwsze miejsce?
Nieważne.
No nie, no to ludzie mają wbić pierwsze miejsce. Musicie wbić pierwsze miejsce, bo Marek mi daje łapki w dół. No proszę was, bijcie te pierwsze miejsce.
Dopóki nie będzie pierwszego, będę dawał łapki w dół i tyle.
No ile masz tych kont?
120 jakoś.
Pierdziele. Ale jesteś świnia po prostu. Świnia, zwykła świnia.
Nie moja wina.
Marek, już nie dawaj tych łapek w dół, jest siódme miejsce.
Ale mogę pierwsze zrobić, pa.
Słyszysz? No ale zobacz, odśwież, jest, ale mówię ci, odśwież.
Ale zobacz, patrz, pierwsze jest.
No ale...
No.
No nie oszukuj, jest siódme, tak? Siódme miejsce. Już nie dawaj tych łapek w dół, okej?
Mhm.
Proszę cię, nie dawaj.
No dobra.
Czy będziesz dalej? No to dlaczego znowu klikasz? Żeby dawać łapki w dół?
A przez przypadek.
Jak przez przypadek? I czemu znowu? No bez jaj, Marek.
No, gdzie masz łapkę w dół? Nie ma. Nie ma nigdzie łapki w dół. Ja nic nie widzę.
To z tamtych jeszcze 28 kont usuń.
No to jak rzeczywiście będzie pierwszy.